Wina Juana Carlosa jest bezdyskusyjna. Mecenas Mendoza to udowodnił. Pieniądze zniknęły, a mój szwagier zamknął tę sprawę. Nie wiem, co budzi twoje wątpliwości. Wiadomo, że za tą kradzieżą stoją Contreras i Rebecca. Niestety, bardzo mi przykro. To okropne musieć kogoś zwolnić. Ale nie byłabym zaskoczona, gdyby Rebeka maczała w tym palce. Najważniejsze, że to odkryliśmy i teraz rozwiążemy problem. Kochanie, nigdy nie wątp w moje słowa. Wybacz, to się już nie powtórzy. Marcelo? Szukam cię odkąd wyszłam z zebrania. Gdzie byłaś? Zeszłam na piętro, kierownicze coś załatwić. Usiądź, proszę. Zwolnijcie, Fernanda, prawda? Niestety strasznie narozrabiał. Ale nie chcę o nim rozmawiać, tylko o tobie. Jak się czujesz? Jestem wściekła, zagubiona, oszukana, poniżona i smutna. Na samą myśl wywraca mi się żołądek. Mam ochotę go udusić, rozwieść się z nim. Na matkę Chrystusową nie. Wiem, że to, co zrobił, to nie błahostka, ale daj temu biedakowi szansę się wytłumaczyć. Jest pawianem, zerem, ale cię kocha. Jeśli go zostawisz, nie myślę tego, co mówię. Fernando jest ojcem moich dzieci. Dla nich ważny jest jego wizerunek, a dla mnie wsparcie w mężu. Nie załamuj się. Mówiłaś o mężu, który daje wsparcie, ale Fernando nie jest silną kolumną, o którą można się oprzeć. Ty jesteś dzielna, jesteś pracowita. Sama dasz sobie radę i z domem, i z pracą. Tak, ale nie wyobrażam sobie życia bez Fernanda. Biorąc w ślub, zobowiązujemy się dbać o rodziny, w tym o męża, choć czasami ma się ochotę go udusić. Marcelo, wiem jak ten nieudacznik cię kocha. Nigdy w to nie wątpiłam. Lecz mam wrażenie, że nasiąkłaś jego seksistowskimi poglądami i wszystko w twoim domu kręci się wokół niego. Jeśli sama sobie nie pomożesz, nikt tego nie zrobi. Ma pani rację, ale tak mnie wychowano. Mężczyzna jest głową domu, a Fernando, choć jest, jak go pani nazywa, neandertalczykiem. Właśnie. Jest też ojcem moich dzieci i go kocham. Nie potrafię bez niego żyć. Ze wszystkich głupich rzeczy, jakie zrobiłeś, ta bije wszelkie rekordy. Coś ty sobie myślał, pakując się w takie bagno. Nie będę kłamał. Nie mogłem znieść, że Marcela tyle zarabia i łoży na dom więcej niż ja. To nie powód, żeby to zrobić. Wiem, jestem idiotą, ale cierpiała moja duma. Rozumiesz? To było poniżające. Króliczek wniesie coraz wyżej i wykonuje ważniejszą pracę. Nie mogę uwierzyć w to, co słyszę. Nigdy nie sądziłem, że zrobisz coś tak głupiego. Jesteś po prostu idiotą. Nie idiotą, tylko mężczyzną. Ale głupim mężczyzną. Po zrobienie czegoś takiego, panie Kontradas, szef wzywa. Poczytaj o tej plotce Maxim. Krystianie, przynieś mi kanapkę. Jestem głodna, a wiszę na smartfonie. Weź pieniądze z szuflady i pośpiesz się. Je. To jest bombowe, prawda? Wybacz, że przeszkadzam. Nie przeszkadzasz. Na pewno nie przeszkadzam? Nie. Co tam odłożyłaś? Co? Do szuflady. Co? Przestań to powtarzać. Co tam odłożyłaś? Nic ważnego, dokumenty. Mogę ci pokazać, proszę. Mam też akta. Chcesz obejrzeć? Nie, nie, w porządku. Przepraszam, że się wtrącam, ale od rana wyglądasz na zatroskaną. Jakbyś dźwigała wielki ciężar. Tak jak nasz narodowy bohater El Pipila. Wyglądasz podobnie i choć nikt do ciebie nie strzelał, przygniata cię wielki głaz. Co się stało? Przygnębiło mnie zebranie. Mówię o tej defraudacji Fernanda. Ja mam nadal wątpliwości i tego nie kupuję. To jedna ze spraw, które nie są tym, na jakie wyglądają. Dlaczego? To oczywiste, że maczała w tym palce Rebeka. Choć Fernando nie jest niewinny, bo był głupi i popełnił błąd życia. Ale nie wierzę, żeby mógł być mózgiem tego przekrętu, bo jest po prostu imbecylem. Nie został udowodniony jego udział w tej sprawie. Trzeba mu udzielić, jakby to powiedzieć, czego? Przywileju wątpliwości. W Twoich ustach to ślicznie brzmi. Ale Adriano powiedział, że na początku wszystko wskazywało na Plutarka. To już wyjaśniono. Ale czemu w pierwszym momencie go oskarżono? Może dlatego, że ktoś wie coś o Plutim, czego my nie wiemy. Nie wiem i proszę nie spekuluj. Plutarko jest wzorowym człowiekiem i wspólnikiem firmy, prawda? Po co miałby działać na własną szkodę? Przecież to bez sensu. I cóż, Czerwony Kapturku? Sądziłem, że zbierasz rzeczy, żeby się przenieść do domu babci. Twój czas się kończy. Mam twoje zwolnienie. Gdy Adriano je podpisze, po prostu wylatujesz. Ani się wasz mi nie wyrzucać, bo powiem wszystko, co wiem. Kopiesz sobie własny grób. Nic nie zrobiłam. Gdybym chciała kraść, to miliony, a nie miedziaki. Przestań udawać idiotkę. To jasne, że wykorzystałaś tego durnia i próbowałaś się do mnie dobrać. Ale nie wyszło. Niestety. Tym durniem kierowała ambicja. To oportunista bez grosza. I zaraz porozmawiam z Don Adrianem. Nie przyjmie cię. Prosił, żebym cię sam zwolnił. Uznał, że Fernando jest bardziej godzien wysłuchania od ciebie. Przekonam go, że jestem niewinna. Jesteś głupia jak wszystkie baby. Bywacz mi jeszcze raz. Już tyle razy to robiłaś, że ten jeden więcej nie stanowi różnicy. Zachowujesz się dziwniej. Nie sądzę, żeby to było z powodu Fernanda. Chodzi o coś innego. Mój szósty zmysł nigdy mnie nie zawodzi. Ewo, posłuchaj. Kochana, właśnie usłyszałam o Fernandzie. Wiedziała pani o tym? Gdybym nie wiedziała, to już wiem. Kto by mógł przypuszczać, jakie to życie bywa zaskakujące? Lu, chodź no tutaj. Uważaj, bo jak usłyszę, że roznosisz plotki, i zmyję ci głowę. Oczywiście, że tego nie zrobię. Renato powiedział wyłącznie mnie, ale w tej firmie ściany mają uszy. Ludzie jakoś zawsze dowiadują się o tym, co się tu dzieje. Powiem prosto z mostu. Chcę tylko wiedzieć, dlaczego mnie okradałeś. Dlaczego? Nie powiem panu, że byłem w potrzebie pani podobnych bzdur. Prawda jest jedna. Chciałem udowodnić, że znów mogę być panem domu. Chciałem odzyskać szacunek dzieci, mojej rodziny. Chciałem, żeby cały świat wiedział, kto u mnie rządzi. I o wszystko dba. Dlatego dałem ciała szefie. Pan domu. Nie zdobywasz się szacunku pieniędzmi. Na niego trzeba zasłużyć. I o mało nie pogrążyłeś żony. Nie zastanowiłeś się, jaka to poważna sprawa? To był akt tchórzostwa. O niczym nie myślałem. Jestem idiotą, prawda? Ale nigdy nie pozwoliłbym niesprawiedliwie oskarżyć żony. Nie wiem, jakie teraz będzie twoje małżeństwo, ale znam twoją przyszłość w tej firmie. Szefie, popełniłem największy błąd w życiu i choć na to nie zasługuję, Błagam, niech mi pan nie zabiera pracy. Sama zarzuciłaś sobie pętlę na szyję. Niczego mi nie udowodnią. Jeśli nie przekonasz do Nadriana, nie będę milczeć. Pomożesz mi albo poniesiesz konsekwencje. Gadaj co chcesz, nikt ci nie uwierzy. Wszyscy powiedzą, że się ścisz. Nie możesz na to pozwolić. Mogę. Koniec bajki. Karoca zamieniła się w dynię i nie będziesz szczęśliwego zakończenia. Będę się bronić zębami i pazurami. A jeśli przegram, pójdziesz ze mną na dno. Jestem troskliwy, więc polecę cię w jakimś pośrednim biurze turystycznym. Nie zostaniesz goła, czerwony kapturku. Proszę tylko o drugą szansę. Oddam wszystko, co do grosza. Wiem, że nie zasługuję na przebaczenie. Ale jeśli zachowam stanowisko, już nigdy pana nie zawiodę. Nie zwolnię cię, Contreras. Bardzo dziękuję. Nie dziękuj. Tylko dlatego, żebyś zachował czystą kartotekę. Lecz przyjmę twoją rezygnację. I nie oczekuj rekomendacji. Na koniec coś ci powiem. Zacznij myśleć, jak mi zwrócisz pieniądze, jeśli nie chcesz wylądować w więzieniu. Zrozumiałeś? Możesz odejść.

Bo jeśli to zrobi, gorzko tego pożałujesz. Zamknij się śnieżko, zabieraj swoje zabawki i wyjdź z honorem. Inaczej ochrona cię wywlecze, oszczędź sobie poniżenia. Może nikt nie uwierzy moim słowom, ale pokażę nagranie Don Adrianowi. Mam dość tej przeklętej kasety. Rób co chcesz, ale tu nie zostaniesz. Żegnam. Kretynie zapłacisz za to. Mogę? Proszę. Kończę pakować rzeczy. Może pani sprawdzić, co wkładam. Nie bądź śmieszny. Chcę z tobą porozmawiać. O czym? Don Adriano zmienił zdanie? Nie, więc nie ma o czym. Chcę ci powiedzieć, wiem co, ale jestem już za stary na naukę. Don Adriano wszystko mi powiedział. Narozrabiałem i muszę stawić temu czoło. Pewnie się pani cieszy. Czemu tak mówisz? Nigdy nie byłem kim? Pani ulubieńcem. Jak mnie oceniłyście z panią Antonią, kiedy awansowałyście moją żonę? Fernando, jesteś maczem. Które niczego nie rozumie. Tak mnie wychowano od maleńkości. W taki sposób traktowano mnie w moim domu. A teraz wolałbym zostać sam. Wpadnę do pani, jeśli chce pani sprawdzić moje pudło. Albo wyjmę rzeczy i zostawię pani pudło. Nawet goryle nie mają takich zakutych łbów. Jesteś neandertalczykiem, prymitywem, dzikusem i hamem. Dlaczego ludzie, którym ufam, jak Juan Carlos czy Fernando, mnie zdradzają? Zostawmy zmarłego w spokoju. A Fernando jest brutalnym zwierzęciem, jaskiniowcem, demonem. Ma iloraz inteligencji 42. Ale to bardzo miły facet. Nie myślę, co robi. Wybacz mu i daj drugą szansę. Nie. To niemożliwe. Ktoś, kto raz ukradł, ukradnie powtórną. Ja nigdy niczego nie ukradłem, zawsze byłem uczciwy. Nie wątpię, ale Fernando nie jest tak inteligentny jak ty. Pomyśl o jego żonie, o dzieciach. Każdy zasługuje na drugą szansę. Bądź dobrym człowiekiem. Skarbie, tak bardzo cię kocham. Dzięki siostrzeczko, że postawiłaś tę kobietę na mojej drodze. Już dobrze, dobrze, dość tego. Co się z tobą dzieje? Przecież ustaliliśmy, że do ślubu nic nie zrobimy. Nie namawiaj mnie do grzechu i nie zmieniaj tematu. Jesteś podstępny, więc przyspieszmy nasze sprawy. Porozmawiaj z Eleną i przygotujcie wesele. Natychmiast, mariaczy i bankiet. Spokojnie. Pośpiech jest niewskazany. Od tego puchnie ciało. Dajmy sobie czas. Dobrze, co tylko powiesz? Świetnie. Więc dasz Mandowi szansę? Mogę mu powiedzieć? Nie. Przeklęty Plutarko. Jeszcze zobaczysz. Jestem tutaj. Zaraz zacznę malować. Co pani będzie filmować? Kutarko dowie się, kim jestem naprawdę. Proszę nie zrobić czegoś głupiego. Potem może pani żałować. Uważasz, że posłucham ignoranta? Tylko mówię. Tylko mówię. Nie lubię słowa ignorant. Będę mówić jak chcę. Stuchnięta baba. święty. przepraszam, nigdy nie zamierzałem Cię skrzywdzić. Przepraszam za wtargnięcie, ale pokażę Panu coś, co Pana bardzo zainteresuje. Nie mamy o czym rozmawiać. Dlatego Pan Ramos Harrieta sam zajął się Pani zwolnieniem. Proszę stąd wyjść. Musi Pan to zobaczyć. Co tu się dzieje? Cieszę się, że pana widzę, ponieważ to, co pokażę Donadrianowi, pana również zainteresuje. Jak śmiesz się narzucać? Nie mówiłem, że ja prowadzę sprawę zwolnienia? To nie tak. Panie Reyes, proszę uważnie obejrzeć, a wtedy to nagranie z pewnością wszystko panu wyjaśni. Wersja polska na zlecenie telewizji Puls Studio Akme. Tekst Agnieszka Wojciechowska. Czytał Janusz Kozioł.